I spent so long just wandering. For years I was adrift, directionless and wayward, lost like a swallow on a cliff. But slowly I found purpose and my life became more clear. I found my destination, yeah, but now where do I go from here? 'Cause I'm already there, I'm already everywhere. I'm already there, I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense.
Zdałem sobie sprawę, że w tym roku, czyli w 2021, byłem tylko raz oddać krew. Więc postanowiłem pojechać drugi raz, mimo że już jest sierpień, więc jadę. A okoliczności są sprzyjające, bo ten punkt, gdzie ja oddaję krew, jest na Nowogrodzkiej, w samym centrum Warszawy. A mam do dyspozycji Nissana Leaf, czyli elektryczny kompakt od Nissana. A jakie to ma zalety? Po pierwsze, można jeździć buspasami. Po drugie, można parkować w płatnej strefie bez opłat. Więc same zalety w kontekście tego zadania, które mam do wykonania. Także jedziemy z tematem. Stoję na światłach. Chcę wam pokazać, jak szybki jest Leaf ze startu zatrzymanego i jak wściekle buksuje kołami w taką pogodę jak dzisiaj, czyli jest tak deszczowo, wilgotno, no ogólnie mokro, ale nie jakoś bez przesady. Więc zobaczcie.
Zostawiłem na światłach wszystkich, a do 80 na godzinę auto buksowało kołami jak wściekłe. No. <laughs> To jest po prostu niedorzeczne. Tam jest Pałac Kultury. Tu się Warsaw Spire buduje. Czy tam jak to się tam nazywa? Warsaw Tower? Czy coś takiego. A my jedziemy w prawo. I zaraz będę na miejscu. Teraz tu po lewo jest miejsce albo dwa dla krwiodawców, takie, że można bez opłat zaparkować na czas oddania. Ale że ja dziś mam auto elektryczne, to poszukam po prostu miejsca tutaj gdzieś kawałek dalej. O tu na przykład. Bo i tak nie muszę płacić, więc niech ktoś inny skorzysta. Fajnie, że nie ma kolejki. Specjalnie na 7 przyjechałem, żeby to szybko załatwić. No, więc idziemy. No i po zawodach mam czekoladę. A oto mój Nissan, którym tu przyjechałem. I tak wygląda moja łapa teraz. Chciałem coś ponagrywać w środku, ale nie można. I gonią strasznie za to. Więc musi wam wystarczyć zdjęcie, które wstawiam teraz. W ogóle dlaczego oddaję krew właśnie teraz? Bo po pierwsze właśnie nie byłem od 15 lutego, a można niby 6 razy do roku oddawać co 2 miesiące mniej więcej.
Więc już dawno, dawno nie byłem. Po drugie, właśnie teraz w wakacje, gdy jest sezon urlopowy i ludzie mają inne zajęcia, jest najmniej krwi po prostu, a potrzeby wcale nie są mniejsze, a raczej nawet większe, bo jest z racji tego, że ludzie jeżdżą dużo, to mają wypadki i więcej jest na ratowanie życia potrzebne tej krwi po prostu. Po trzecie, ja mam grupę 0RH-, więc jedna z najrzadszych grup i najbardziej przydatnych, bo każdy może przyjąć taką grupę. Co jeszcze? Niektórzy moi znajomi wiedzą, że oddaję krew. Właściwie jedna z nich, z moich znajomych, mnie wciągnęła w to gdzieś tak w 2013. Ja się strasznie zajarałem tym tematem, jak się właśnie dowiedziałem, że mam tak rzadką grupę i taką pożądaną dla biorców. No i staram się oddawać w miarę regularnie. Mam lepsze lata i gorsze. Teraz mam chyba jedno z tych gorszych. I oczywiście padło 1000 pytań już o te całe krwiodawstwo, bo ludzie, którzy nie oddają, nie wiedzą, jakie są zasady i w ogóle z czym to się je, więc może wykorzystam po prostu ten film, żeby odpowiedzieć na podstawowe pytania. Jeszcze co do przyspieszeń w Nissanie Leafie, który ma 217 koni, to ustawię teraz tempomat na 80. O. I zrobię taki szybki kickdown do 120. I sami zobaczycie, jaki to jest piorunujące po prostu przyspieszenie, że ten moment obrotowy, który nawet nie wiem ile wynosi, to naprawdę robi robotę. Ale chwila, moment. I 3, 2, 1. I już było 120. Także naprawdę robi wrażenie, robi wow. A najlepsze w tym jest to, że ten samochód to tak robi bez wysiłku jakby, no jak to elektryk. Ta moc się bierze nie wiadomo skąd, nie towarzyszy temu praktycznie żaden dźwięk, oprócz jakiegoś takiego cichutkiego pisku gdzieś tam w tle. Przyznam się, że jakbym miał takiego Leafa na własność, to potrzebowałbym auta spalinowego chyba tylko, nie wiem, z 2 razy, 3 razy w roku, kiedy bym jechał w jakąś trasę 300 km i więcej w jedną stronę. Czyli bym 90% albo 95% przebiegów rocznych robił takim Leafem.
Obczajcie to, dostałem wiadomość od Kamili, która się pyta i jak tam, i mogę sobie to odtworzyć.
Wiadomość tekstowa od Kamila i jak tam?
I nie dość, że mogę sobie to odtworzyć, to mogę sobie odpowiedzieć nawet. O, i tu są takie randomowe odpowiedzi, takie co najczęściej się wybiera. O, przeczytaj, dawaj.
Wiadomość tekstowa od Kamila ha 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 ha.
Więc przejdźmy do rzeczy. Pytanie numer: czy dawcą krwi może być każdy? Nie. Jest szereg różnych ograniczeń dla dawców. Jest taka ankieta w necie, ankieta krwiodawcy, i przed pierwszym, zanim się w ogóle ktoś zdecyduje iść i oddać tą krew, to zalecam, żeby sobie tą ankietę wygooglował, przeczytał dokładnie każdy jej punkt, zastanowił się nad tym, co tam jest napisane. Oczywiście jak ktoś w miarę czuje się zdrowy i no, jest całkiem sprawny fizycznie i psychicznie, to i tak są takie pytania najbardziej wrażliwe, to chyba jest o to, jakie się leki brało w ostatnich 30 dniach i to lekarz bardzo dokładnie potem weryfikuje. Więc ja też zawsze zanim ustalę, że tego dnia jadę, to upewniam się, że przez ostatnie 30 dni nie brałem żadnych takich silnych leków. Jakieś tam delikatne to przejdą, ale takie mocne to już nie. Pytanie numer tyle, które ciągle słyszę, to jest, czy muszę wiedzieć, jaką mam grupę krwi? Nie, nie trzeba wiedzieć. Oni i tak robią badania na miejscu, tam kują w palec albo delikatnie w żyłę, pobierają jakąś tam próbkę do badań, od razu sprawdzają, jaka jest poziom hemoglobiny, gdyż jakieś tam normy są widełki. Jak człowiek ma za niską czy za wysoką, to jest od razu dyskwalifikowany przez lekarza i musi jakoś ten sobie poziom hemoglobiny najczęściej trzeba podnieść i wtedy przyjść jeszcze raz. Natomiast niezależnie czy się odda, czy się nie odda, bo przecież nie mogę tego wiedzieć przed przyjściem do punktu, no to i tak wydają jakby zaświadczenie dla pracodawcy, że mam dzień wolny, czy tak jak teraz w stanie epidemiologicznym 2 dni wolnego. Czy trzeba się jakoś przygotować do tego? Tak, oprócz tego, żeby właśnie tą ankietę sobie przejrzeć, każdy jej punkt i zastanowić się, jakie się lekarstwa przyjmowało, czy jakie zabiegi wykonywało, bo na przykład zabiegi stomatologiczne są ważne, albo takie jak akupunktura, czy cokolwiek, czy szycie, czy tatuaż, cokolwiek z naruszeniem powłok skórnych jest istotne, więc Ankieta to jest pierwsza część przygotowania. Druga część przygotowania to jest tego dnia, kiedy chcesz oddać krew, musisz być normalnie zjeść śniadanie, bo to też pani w okienku przy rejestracji powinna zapytać, czy było jedzone śniadanie. Przynajmniej kiedyś mnie pytała, jak jeszcze chodziłem do szpitala MSW oddawać. A teraz chodzę na Nowogrodzką, bo MSW jest szpitalem zakaźnym wciąż, o ile dobrze się orientuję. Więc tam jakby są te restrykcje mocne i nie da się wejść tak z ulicy. Więc tak, tylko dwie rzeczy trzeba wiedzieć. No i teraz już nawet tych książeczek nie trzeba mieć, tych legitymacji, bo wszystko jest w komputerach, więc nawet się nie zbiera tych podpisów już, tych pieczątek. Czwarte pytanie, może trochę infantylne, ale czy to boli? Generalnie nie. Natomiast to zależy też od pielęgniarki, która to wykonuje. One zazwyczaj są dosyć sprawne w tym, co robią. No ale jak się źle wkłuje, albo ktoś ma niewidoczne żyły, to może być problem, może zaboleć przez chwilę, ale to taki ból, który dziecko może wytrzymać, a dorosły nie powinien w ogóle tego czuć <laughs> albo się tym przejmować zupełnie. Jak boli ząb, to jest gorszy ból 100 razy. I ostatnia rzecz, jakie są benefity z oddawania krwi? Przede wszystkim to jest tak, że jak jesteś na przykład tak jak ja dzisiaj w poniedziałek, to masz poniedziałek i wtorek wolny, jeśli jest tak jak teraz stan zagrożenia epidemiologicznego. Jeśli jest zwyczajny stan, to jeden dzień ma się wolny, ten, w którym się oddaje krew. Trzeba pobrać wtedy takie zaświadczenie dla pracodawcy. Oni to drukują na miejscu, jest podpisane, pieczątka i te sprawy. Drugi benefit to jest taki, że jak się uzbiera już te 6 litrów, znaczy są trzy progi, 6, 12, 18 litrów. Kobiety mają niższe, bo mogą rzadziej oddawać. Na przykład 5, 10 i 15 zdaje się, że mają, ale faceci mają 6, 12, 18 litrów. No i jak masz już te na przykład 6 oddane, powiesz tam w punkcie, że ci właśnie w tym momencie stuknęło te 6 litrów, oni wysyłają taki wniosek do PCK, żeby ci przyznali taką odznakę i legitymację honorowego dawcy krwi. Z tą legitymacją masz wejście do specjalistów na NFZ troszeczkę szybciej niż normalnie. W takim trybie przyspieszonym znajdują terminy. Ja jeszcze osobiście nie mogłem się o tym przekonać, ale no, wiem, że niektórzy mają z tego korzyści. I trzeci benefit, dla niektórych ten najbardziej ważny <laughs> i najbardziej widoczny, to jest to.
Czyli czekolady. Co oni tu dają teraz? 4 gorzkie, 2 mleczne, kokosowa, jedna z rodzynkami i jedna z orzechami. 8 sztuk. I mało kto wie, dlaczego w ogóle te czekolady są przyznawane, bo każdy wie, że się dostaje, a nikt nie wie dlaczego. Dlatego, że w ustawie o krwiodawcach jest napisane, że w punkcie, jakby ten punkt RCKiK ma zapewnić dawcy posiłek o określonej liczbie kalorii. No i po prostu danie takich czekolad jest najłatwiejszą drogą do tego, bo mogliby na przykład dać, nie wiem, bon do restauracji albo na zakupy w sklepie, coś takiego. Natomiast wolą po prostu to dać, bo to jest dla nich najłatwiejsze i najtańsze. Aby tylko przepis był spełniony. No i to chyba tyle. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania o krwiodawców, to zadawajcie w komentarzach czy coś, czy na priwa, nie wiem, jak tam chcecie. Mnie najbardziej jeszcze rozwala w tych ankietach, które tam się wypełnia, że jak już się wypełni tą pierwszą ankietę, idzie się do rejestracji, potem się idzie do laboratorium, pobierają tą próbkę, potem idzie się do lekarza i u lekarza się podpisuje taki papier, że jest napisane: czy uważasz, że twoja krew nadaje się do badań, do zastosowań leczniczych, coś takiego. I jest tak albo nie. Ciekawe, czy w ogóle jest ktokolwiek, kto kiedykolwiek zaznaczył, że nie. Bo myślę, że wtedy jest po prostu to dziękujemy, nara, do widzenia. To może pokażę, jak podłącza się Leafa do prądu. Trzeba mieć taki kabel, gdzie z jednej strony jest coś takiego, a z drugiej strony jest takie coś i wtyka się do gniazdka. A tu trzeba podejść do auta. Tu jest taka maska, jak jest maska. Wezmę tak. Jak jest maska, to tu jest taka druga klapa. I teraz trzeba mieć kluczyk. I tu na kluczyku jest takie o. I tu są gniazda. To gniazdo jest do szybkiego ładowania, tak zwane HDMO. Z tym gniazdem jest generalnie problem, bo już europejski standard ładowarek to będzie inny typ gniazda, więc wszyscy, którzy kupią Leafa, będą troszeczkę ograniczeni w tym zakresie. A tu jest takie gniazdo do ładowania z domu lub z gniazda typu drugiego, czyli takie wolniejsze ładowanie, lub ze zwykłego gniazdka, czyli takie najwolniejsze. No i teraz się tu Wtyka, on się blokuje. I właśnie po liftingu podobno zmieniono to, że samo się blokuje, jak tylko się włoży wtyczkę do tego gniazda. Można to przymknąć, można zostawić. No i co? I tutaj na podszybiu są takie trzy diody. One sugerują jakiś tam poziom mniej więcej, jaki obecnie jest. Jedna dioda się świeci stale, druga mruga, czyli jesteśmy gdzieś tak między 1/3 a 2/3 naładowania. Jak byłem w aucie, to widziałem, że jest jakieś 50 kilka procent, więc to by się zgadzało. A jak jest całkowicie naładowany, to wszystkie te diody gasną po prostu. No i trzeba czekać, no co. No i oczywiście zachęcam wszystkich do dzielenia się krwią, bo to jest rzecz, której nie można wyprodukować, a jest szalenie potrzebna do transfuzji, do operacji, do ratowania życia. Także niezależnie jaką macie grupę, banki krwi bardzo chętnie przyjmą każdą, no bo zazwyczaj zawsze jest tej krwi za mało, niezależnie ile tych dawców by było, wciąż jest ich za mało. Zachęcam wszystkich. Oddawajcie krew.